Witam tak serdecznie listopadowo i tradycyjnie chciałem dzisiaj przedstawić obraz o wymiarach pięćdziesiąt wysoki i siedemdziesiąt u podstawy. Obraz typowo jesienny. No, ciężko zaprezentować, no ale zbliżę go, żeby tą fakturę zobaczyć. O. Także zawsze tu zaglądam, co chciałem, chcę przekazać. No może teraz, o teraz lepsze te kolory. Na filmiku kolory są naturalne. Na zdjęciu to tam różnie. I cóż, tradycyjnie pozdrawiam i życzę wszystkim zdrowia, zdrowia, zdrowia. Trzymajcie się. Dziękuję.